No tak jak powiedziałem wcześniej, że fajna otoczka, organizacyjnie top, dwie drużyny moim zdaniem bardzo dobre, mocne, wszystko było organizacyjnie perfekt, a sędziowie no moim zdaniem nie dojechali, bo żółtą kartkę od razu w pierwszym faulu dawać dla Saszki Kolesnikowa to jest żart moim zdaniem, tego nie powinno być. To ustawiło gdzieś tam mecz, wiadomo, Saszka jest naszym kluczowym zawodnikiem, gdzieś tam on wypadł, i, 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 ale nie podcinam to skrzydeł, yy, strzeliliśmy tą bramkę na jeden jeden i moim zdaniem, że jakbyśmy wygrali ten mecz, nikt by nie miał nas pretensji, bo mieliśmy dwie, trzy stuprocentowe sytuacje, a oni nie mieli tych sytuacji. Dobra drużyna, pewnie remis ich gdzieś tam urządza, ale, ale my jedziemy do rekordu po zwycięstwo. Szybka regeneracja dzisiaj, basen jeszcze, jutro, jutro też, jutro już wyjeżdżamy na rekord i, i walczymy o trzy punkty, tu nie ma co, co myśleć o czymś innym. No wiadomo, że gdzieś tam drużyna, drużyna wyrachowana, drużyna mocna, na pewno będzie trudniej, na pewno będzie trudniej w rewanżu, ale ja myślę, że Neme wraca, trochę mamy ubytków, ale, ale sobie poradzimy.
Aczkolwiek my chcieliśmy ten mecz wygrać, zapewnić sobie taką zaliczkę na mecz u siebie. No niestety remis, który w mojej ocenie no bardzo mnie nie zadowala. Bardzo ten jestem, aczkolwiek oczywiście nie umniejszając zespołowi Jagiellonii, bo zagrali dobry mecz, aczkolwiek no stać nas na więcej i powinniśmy dzisiaj ten mecz wygrać. Mieliśmy więcej sytuacji. E, mogę powiedzieć, że Jagiellonia miała te sytuacje raczej takich mniej klarownych i one wynikały raczej z jakiejś przebitki, a nie nic z, z dobrego rozegrania. E, troszkę stałe fragmenty gry dzisiaj u nas nie zagrały, aczkolwiek w tych momentach decydujących detalach no nie potrafiliśmy przechylić na swoją korzyść, więc e, mamy o czym myśleć, aczkolwiek jest krótki czas do tego, więc e, trzeciego maja gramy za dwa dni, musimy wygrać i zdobyć puchar. Znaczy myślę, że Jagiellonia dzisiaj czekała na swoje akcje, my to chcieliśmy ten mecz wygrać, tylko momentami troszeczkę e, może gdzieś tam zachowawczość w pewnych fragmentach e, tego spotkania było z naszej strony i to uważam trochę nas zgubiło, powinniśmy e, zdecydowanie bardziej napierać, e, mamy swoją filozofię gry, swoje, mieliśmy swoje momenty i powinniśmy je wykorzystać. No, na pewno w rewanżu nie będziemy czekać na Jagiellonię, bo to my musimy grać piłką, to my musimy e, pokazać e, to, co potrafimy, nasze konstruowanie akcji i zwyciężyć. Jestem pewny, że zdobędziemy puchar.